Szklaneczki, obok mnie jest taka dziwna dziura. I nie wiem, do czego ta dziura może być. Chętnie bym do niej sobie skoczył, ale no. Lecimy za 3, 2, 1. Wow! Co jest grane? Znów w jakieś miejsce jesteśmy, w jakimś miejscu. Dobrze, że tu slime block. Mamy tu portal jakiś. I niech zgadnę. Mam do niego wejść. No oczywiście. Inaczej by mojego kanału nie było. 3, 2, 1. Nie, nie da się tam wejść. Nie. Co ja zrobiłem? Mi zaraz stąd nie wyjdzie. Tak, już stąd nie wyjdę. Dobra. Wejdź. Mach. I dobra, gdzie nas przyniesie? Gdzie nas przyniesie? Mach, dobra. No, gdzie nas przyniosło? Gdzie? Do Granny 4. Mach. Dobra, mogę zagrać w chęcią gierkę, ale dlaczego nie? Zawsze nagle do gry przeniosło. Nie mam pojęcia, nie robiłem cięć. To nie było cięcie. Normalne. No, wszystko normalnie, tak. Tak czy nie. Czasami tylko do Granny. Ach, dobra, co my tu mamy? Angela, już się jej nie boję, bo w ostatnim odcinku z Granny 4. Bardzo fajnie było. Ojeju, lecimy dalej. Dobra, winda. I gdzie my pójdziemy? A, dobra, intro sobie skipniemy już. I jak zwykle witam was w Granny 4 Fun Game.
Nie wiem, jak to się stało, że z Minecrafta nagle to kolejny nas przyniosło. Bardzo laguje, ale ważne, że my gramy w Granny. Cztery fanki. Już wiemy wszystko. Jeju, ale w tej grze straszne lagi mam. Ach, wiecie? No na pewno widzicie te lagi. No chcę iść! Ale ta gra jest śmierdzącym. W sensie gra jest fajna, tylko że możesz naprawić A12 to żeby nie lagowało. Ja nie narzekam, gra jest bardzo fajna, ale naprawdę, że się przechodzi na takich telefonach jak ja i żeby na każdym dało się pobrać telefon. Bo na iOSie to pewnie jest na <clears throat> chyba na App Store pewnie nie. Dobra. Co ja zrobiłam? Dobra. Lecimy dalej. Dobra. Dawaj mi to. Daj mi to. Dobra, lecimy. I teraz otworzyły nam się drzwi. Siema koleni. I gdzie nas winda przyniesie? Oto jest pytanie. Dobra, wchodzimy. Sorry, palion. Jedziemy na górę.
Wow, dobra. Wyskoczyłem z portalu. I znowu jesteśmy w Minecrafcie. Nie chciałem tam przejść. W sensie gra jest bardzo fajna, ale fajnie się grało w tego Minecrafcika dzisiaj. Ale takich emocji jeszcze nigdy w Minecraft nie miałem. A to co, lecimy dalej? Nie no i znowu do grani. Nie, czy jak wejdę tu... A! Dobra, wyskoczyłem. <clears throat> Ale to było głupie, nie? Że jakby to wziąć, tak? Podbuduję się tym jednym hop i <clears throat> portal zabuduję. A teraz muszę <clears throat> to łapką wykopać. Dosyć szybko. Ajajaj, ajajaj. Mam nadzieję <clears throat> w ogóle, bo dziwne, że z grania jakby przez Minecrafta do Granny, a z Granny do Minecrafta, a z Minecrafta do Granny. Wierzę nie. Dobra, mordy. Dobra. Muszę to teraz, widzowie, <clears throat> zabudować. Dobra, portal zabudowany już nikt tam nigdy nie wyjdę. Nie wyjdzie. Dobra, mordy. Więc to było na tyle dzisiejszego odcinku. Jak wam się podobało, stawcie łapkę do góry i subskrypcję. Pa!